Przygotujcie się na zanurzenie w emocjonującym świecie klasyki kina kopanego, która zaprze wam dech w piersiach. I nie jest to przesada. Perfect Weapon, film akcji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, zabiera nas w zapierającą dech w piersiach podróż u boku Jeffa Sandersa, instruktora amerykańskiego Kenpo. Po brutalnym morderstwie swojego mistrza, Jeff, kierowany żażdą zemsty, zostaje wciągnięty w mroczny świat przemocy. Ten film to prawdziwy huragan wciągających scen walki i poruszającej fabuły, który zgłębia tematykę zemsty, odkupienia i samokontroli. Walcząc z bossami mafii i bezwzględnymi zabójcami, Jeff prezentuje swoje niezwykłe umiejętności w sztukach walki. Jednak jego prawdziwa walka toczy się wewnątrz niego samego, gdzie musi stawić czoła swoim demonom i poznać cenę ulegania gniewowi. Prawdziwa podróż w głąb siebie, godna bohatera powieści Italo Calvino. Doceniony przez krytyków i kultowy wśród miłośników kina kopanego, Perfect Weapon pozostaje ponadczasowym filmem o dyscyplinie i sile ducha. Prawdziwy Lo chiamavano Trinità wśród filmów o sztukach walki. Zanurzcie się w tym porywającym filmie akcji i zobaczcie niezapomnianą kreację Jeffa Speakmana. Przygotujcie się na epickie doświadczenie filmowe niczym talerz spaghetti al dente.